Birds chirp as I slurp my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks in the world.
Cześć wszystkim! Z tej strony Kamil i Dawid.
DawczyK, siema.
No cześć. I teraz właśnie walczymy z okiem Cthulhu. I mam fajną broń. No i teraz spróbujemy go pokonać, tego skurczybyka wielkiego.
On na mnie fokusuje.
Nie no, chyba teraz na mnie. Gdzie on się teleportował? A, dzień się zaczął.
Gdzie on?
<laughs> No to żeśmy sobie powalczyli, co nie? No.
No super, dobra.
No super, żeśmy sobie powalczyli.
Masz jeszcze jedno w ogóle?
Mam jedną soczewkę.
O ja, serio?
Ale możemy zaraz w sumie zawalczyć z tym. No, z tym typem złym. Tym takim, tym mózgiem Cthulhu.
No, no, no.
Idziemy?
Dawaj.
Tylko czekaj, przy butelce muszę te złośliwe grzyby wymienić. Przy butelce to jest tutaj. Nie, niecny proszek. 65. To dobra, zaraz idziemy na Brain of Cthulhu, bo to w sumie jest nieważne gdzie, w jakiej pora dnia.
Okej, ile ty masz hajsu?
<laughs> 29.
Ja mam 6 złota.
Co?
Ja mam 6 złota, a ty?
Ja mam <laughs> dwa srebra. O ty typie, żeś se kurde expił nieźle. Oddawaj to złoto. Nie wolno tak.
Ale nie expiłem. To było moje ze świnki tej tutaj, co tutaj właśnie sobie lata.
A, bo ty się schował szybko. O, ja nawet swoje tutaj mam.
No. Przed ty. Tam jest 6. 6 moich, kurde.
Ej, gdzie są butelki tej wody? Ty mi powiedz.
Nie wiem.
To dobra, idziemy na tego typa, co nie? Złego.
No czekaj, ja coś zobaczę u tego typka.
No. Szybko byśmy sobie poszli zaatakować tamtego, tego złego.
No.
No wiecie, którego, co nie? Brain of Cthulhu.
A wcześniej tamten film tak nie wyszedł.
A właśnie, ja mu zbudowałem...
I tutaj był, pod koniec było ABC, ABC, lol.
I popatrzcie, ja mu zbudowałem fajny... No wiem, bo właśnie tam chciałem wpisać napis, co nie?
Oglądałem do końca.
Ale dupa, gówno z tego wyszło.
Musisz na te ABC pod ten, po lewym.
Ale właśnie nie wiedziałem, jak to napisać, bo chciałem napisać papa w obydwu. No i to był taki jeden fail. No. Aha, no to musimy uciekać z tej ziemi.
Aby walowniki tam napisać, nie?
No. Kościelny miecz, taki fajny kiedyś mi wypadł i patrz, jaki mam mieczor. Piu, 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 piu. I właśnie, bo mam całego seta meteorytowego i premia pistolet kosmiczny nie zużywa many.
A mi tylko dał hełm, lol.
No, bo więcej nie wystarczyło, ale za to masz kurde mieczor, którego ja nie mam. O nie, nie w tą stronę. Coś ty tam.
Nie!
I skok, pyk.
Przeskoczyłem cię. To cię trochę zlagowało.
No, 40 FPS niestety. Nawet w lewym dolnym i w prawym górnym mi pisze FPS, no to spoko. A ja dalej nie mam, kurde, butków Hermesa, co nie? Jakbym grał na singlu, to bym miał dwa, to bym miał wszystko.
Aha.
I moje, i tego.
No. Albo też bym mógł sobie nagrać, pograć na singlu.
Więc on też ma tego pistoleta, ale ja mu mana zużywa. Masz manę.
O shit.
Chodź szybko do Crimsona. Skąd ty się tak teleportował?
Zginąłem. Dobra, już idę.
No ty masz tego potka w ogóle do wracania chyba, co nie? Patrz, jak się teleportuje, widzieliście to?
Dobrze, że nie wziąłem tego.
Głupie gównioki.
Ja biegnę do ciebie.
To ja od razu tutaj idę, co nie? A, to wtedy, kiedy mama mnie zaczepiła, co nie? I zginąłem. I tak, wcześniej żeśmy tak zrobili, żeśmy...
Ale cześć, ten pyskotwór mnie przed chwilą przeskoczył mnie, jak sobie biegłem.
I tak właśnie zrobiliśmy właśnie takie pistolety, grabarze. No i udało się, no.
Ty dwa pyskotwory skokiem ominąłem. Po prostu.
A mnie creamery atakują.
Trzy, trzeciego. Spoko. To wykopać. Znaczy się mam lepszy kilo, gdzie
A mnie te gówniaki atakują. Czy ja nie mam torczów?
mam.
Jakim cudem? Dobra, moment, ja tutaj dam sobie tego banera. No w ogóle pochodni nie mam, no super. Jeszcze pająk mnie goni. Weź ich atakuj, okej? Czy ty będziesz platformę budować? No to ty mnie tutaj osłaniaj.
Jo, też za dużo ich. Zginąłem. Ty masz lepszy armor, to jo.
No dokładnie mam 31, bo jeszcze mam miksturkę na lepszy armor.
A to nice. Może jeszcze w odcinku przyjdzie ten typ, co daje temy.
Ja zapomniałem, ja muszę od razu zrobić ten krwisty kręgosłup. E? A ja kręgów chyba nie wziąłem. Wziąłbyś z domu kręgi?
A po co ci?
Bo kręgów nie mam na przywoływanie tego mózgu.
Aha, super.
To wróć tam po kręgi, okej?
Czekaj.
Ja zbuduję platformę jakąś fajną.
Gdzie, ile ich tu jest? Ich tu już z 7 jest.
A to luzik, ważne, że mnie nie atakuje, bo platformę buduję.
Już mam 365 ammo w tym bloku.
Bloku?
No tak na pinguinie pisało, dobra. Ja mam trochę kręgów.
Ile ma? Ile masz?
5 mam.
5?
5 mam, ale jeszcze ze skrzynki wezmę.
No to wystarczy. Na styk.
Wezmę ze skrzynki. A tu nawet kręgów nie ma.
W którejś skrzynce muszą być. Bo wiem, że z 15 tam było.
Pa na mapie gdzie jestem. Ani jednego typa nie spotkałem, tylko pod koniec, nie? Koło głowy już. <clears throat> A jeszcze tam dalej są dwie głowy koło siebie, musimy je zobaczyć jeszcze, nie? I się przydało.
No w sumie tam, w sumie to nie wiem, ale tutaj mamy arenę zbudowaną. Te pająki to najgorsza zmora jest w sumie.
Może coś tam... Co?
Te pająki to jest najgorsze gówno, bo nie wszędzie, bo one wszędzie wlezą. Oni są w ogóle dwa, te pająki to są dwie kratki grubości, co nie?
No. Co tu jest? Zbugowany pająk.
Nie pierwszy, nie ostatni. A mniej więcej tak buduję.
No dobra, wiem.
A jak mnie chronisz? Porozwalam gdziekolwiek.
Normalne.
No daj te 5 kręgów. Czy ile masz? Wszystkie daj.
8 nawet.
I kręgosłup.
Ja idę na dół.
Kurde mać, jak to się robiło? Gdzie są wszystkie te rzeczy? Krąg 22 mam. A gdzie ten proch? Ja naprawdę tego proszka nie wziąłem? Poczekaj, już wrócę. Zaraz przyjdę. Przeżyj tam. No to niezły ze mnie debil. 50 krągów tu było. Hej, rozumiesz, to było 50, 71 krągów mam i ja w ogóle proszka nie wziąłem.
Aha.
<laughs> No. <clears throat> Ale laserowy pistolet to jest coś fajnego. Ale na szczęście te creamery to tylko tak...
Klimera mnie atakuje. Trzy pająki.
No niby tak mówi się na to creamera, ale tak naprawdę to się po polsku inaczej nazywa, co nie?
Krwawy pełzacz. Wygonił. Ała. Szkarłatnica. 1003 srebra mam.
A bo pierwsze co musimy zdobyć to te lepsze kilofy, bo tak to bez kilofów to nie ruszymy.
Idziesz czy nie? No ja mam.
Chodzi mi o te kilofy właśnie, te takie koszmarne kilofy czy coś takiego.
No ja mam srebrny, ja mam.
Ale ja też mam srebrne, ale chodzi mi o te kilofy, co właśnie z Crimsona i te Korupta się dostaje.
No, no.
No. Mam już bardzo dużo rzeczy. A te pająki to będzie tylko takie urozmaicenie, tak szczerze. No nareszcie kręgi. 4 kręgi. Jesteś gotowy?
No dobra. Ale chwila.
Czy dobudować jeszcze jedną platformę?
Bardzo...
A, zapomniałem o jednej rzeczy.
No bo...
Jeszcze kilka ognisk.
Nie, nie dawaj tej platformy tam.
Ogniska.
Ja też zbuduję, czekaj. Ja mam 3. O fuck, nie. Pomóż mi.
Nie gin. Nie gin.
Pomóż mi, no.
Ty się pierwsze wylecz. Masz potki? Masz. To nigdy sobie żyćków nie kupisz.
Ile masz w ogóle armora?
No 9.
Powiedz mi. 9?
No.
O kurde, masz to. Tego potka na armora, to będzie miał 8 więcej. To wypijasz? Powiedz kiedy. Wypijesz?
Teraz. No.
Pierwsze te wszystkie takie kółka latające wokół trzeba rozwalić.
Bo na ciebie. Ale one tylko mnie kraszują. Nie żyję. Już potkę, potkę.
Szczerze to takie ten właśnie, ten takie coś, co żeśmy zdobyli, to by było dobre na to. Pamiętasz to, co nie?
No.
No kurde.
Jakby tych oczu nie było, nie?
To jest za trudne. Ale to właśnie pierwsze oczka trzeba rozwalić.
To by było easy. No.
Kurde, ja wiem, którą broń muszę wziąć. Nie miecza, tylko te takie, cośmy zdobyli. Te takie dźgacze. Wiesz?
Mhm.
Mamy jeszcze 3 kręgosłupy, to spróbujemy tego typa ubić. Bo tak to dalej nie da rady jak pójść bez tego.
O.
Ciężko, kurde, na ekspercie. Żadnego bossa jeszcze się mi nie zabili, co nie?
No. Prawie tego w kluczu zabiliśmy.
O, złoto całe upuściłem, o nie. Jedno złoto upuściłem.
Co? Mhm. No to czemu nie wsadziłeś go do skrzynki?
O, wiesz, te bronie sobie weź. O, bo będziemy mogli odpychać wszystkie strony. Weź sobie to, bo chyba masz na stówę.
No mam to. Kasę siano będę zbierać.
A twoje to jak się nazywa?
O.
Zbutwiałe widły, masz jakiś efekt, czy nie?
Nie.
Zabiję tego tym. To takie pojedyncze to lepiej normalnie z karabinka bić.
Masz mostek.
No lepiej w sumie, żeś tym most zbudował. O super, noc się zaczyna, zajebiście. Ale te creamery to jest najgorsza zmora. No i teleportowała się do mnie. Nie? O, i mi się potki skończyły. Zanim dojdziemy, to już umrzemy. Dobra, ty to zamknij, chodź tu szybko. Wbijaj do środka, wbijaj do środka. Pamiętaj, tym bijemy. Ja w ogóle potków nie mam, kurde. A.
Ci mogę dać jakąś.
Masz? To daj.
No, masz 4. No, jedno wypiłem, lol. Masz 3 na 3.
No masz jeszcze jedną. No super. Takie to jest dobre.
Skąd ona?
Tak tym się fajnie bije. Poczekaj, bo mi HP trochę mało zostało.
Weź wypij sobie potkę, bo ty masz...
Już użyłem. 20 sekund będę mógł następną. To zużyję, co nie? O, daj, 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 daj.
Weź to serce na dole.
Ja na razie to z pistoleta będę bił. A skąd ja mam w ogóle drewno palmowe? Poczekaj, no w sumie mogę wzywać tego typa. To wzywam, okej?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Czekaj, zabić te pająki kupię.
Tylko nie gin, kurde, człowieku. No to dobra, wzywam. Czekaj, o tego bijemy, pamiętaj.
To masz lepszy armor, nie?
To z tego i tak ginę. Nie, to za trudne, człowieku, no. Bez sensu.
Musimy mieć mniej więcej 50 armora, to easy.
Nie, to i tak nie jest easy, ja mam 23. Dobra, idziemy do tamtych innych kulek po inne nowe bronie się będą.
No. To masz miksturę podróży w czasie?
Tak.
Nie?
Tak.
Ja mam dwie.
To fajnie, ja mam 3.
To tepnij się do mnie, ja pobiegnę.
Już żyjesz? Mhm. Ja sobie jeszcze potki kupię ewentualnie. Jestem tutaj. A, na lewo idziesz. No, to poczekaj, bo w sumie teraz będę miał obiad, to już będziemy musieli kończyć. Tylko pozbieramy jakieś te tamte rzeczy, co nie?
No. Świecący kwiatek.
Więc weź do żółtej drużyny.
Żółtej. O.
Boże. Musiałeś tak łatwo zginąć.
Cześć, skoczyłem. Myślałem, że tam jest woda, nie? A to było zakryte lodem i ten się załamał. Dobra, teraz pobiegnę.
Jak mógłbyś, chłopie, zginąć?
Obiad.
No. To poczekaj. No! W sumie to tutaj to w ogóle żeśmy gówno z tego zrobili. Nic się nie udało zrobić.